It's a revolution.
Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable, z kolejnej aktualizacji i dzisiaj w ogóle dwie rzeczy. A myślałam, że to tylko konie. Oliver, proszę bardzo. Dzień dobry. Yy, zaczął nagrywać ze mną. No. Yy, to są te konio-smoki. Jest niestety, no wiem, że późno, ale byłam w pracy, poszłam do pracy, ruszyłam się trochę i... I no. Możemy sobie zmienić tutaj. Aha, ale nie mogę sobie go przesunąć. No, ładny kasztanek, ładny. I on jest różowy. Zmienia się w różowego. Ale szczerze mówiąc... Szczerze mówiąc... O! A mogę sobie go obejrzeć tak. To fajnie. Szczerze mówiąc... Nie. dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, a ten kosztuje... Aha, pięćdziesiąt. Okej. Tak średnio mi się podobają, szczerze mówiąc. A te zwierzaki to są takie sobie, pokażcie się. Aha, no w ich kolorze. Takie trochę zupgrade'owane manty, no ale okej, okej. Okay. No dobra, i lecimy sobie jeszcze zobaczyć nową ujeżdżalnię, bo... Ee, bo jeszcze nowa ujeżdżalnia jest dzisiaj, więc widzimy się na miejscu. Okej, wyszłam z podwózki i wow, jak to wygląda. Prześwituję okna. Prześwituję okna. No, fajnie. Fajnie to wygląda. No. Zdjątko. Spoko. Ale jest duża. Ale ona jest duża.
Okej, zobaczymy sobie tu. Wow. Aha, tu możemy tak. E, mam spis tego wszystkiego. E, konfiguracja rekwizytów, przebieralnia, kawiarnia, taniec na trybunach, e, więcej ustawień kamery, stylistka dla konia, e, zmiana muzyki i specjalne oznaczenia wciąż będą Ci pomagać w treningach i umieszczaniu różnych rzeczy. Okej. Okay. Trybuny, jakieś coś. A tu co jest? Rekwizyty? A? Nie, a. Wow! Ładne! Ładne! Ej, spoko to wygląda. Już nie ma tego klimatu takiego, ale... Ale wygląda nieźle. Aha. Wygląda nieźle. Na początku w ogóle byłam sceptycznie nastawiona do tego wszystkiego, ale... Ale podoba mi się. Naprawdę. Naprawdę mi się podoba. Zrobimy test. Czy koń umie mój przez to przejść ładnie? No nie, tak, tak średnio bym powiedziała. Aha, okej. To trzeba hopsnąć. O, jakie drążki! One są dobre na kłus? W sensie tych koni kłus? Tak, jasne. Aha. Robi sobie po, po dwa kroczki. Mogliby zrobić na kłus dla tych koni. Szczerze mówiąc. Ale okej, ja chcę wypróbować to. Chcę to wypróbować. To są chyba na galop. Nie mam pojęcia. Ło, trochę mi nie wyszło. Nie wychodzi mi. No ale dobra. Mamy sobie takie coś. Takie coś. Wow! To są te drogi po kole.
A, brzydko. Koń. No ale dobra. Bo to tak może być. Okej. Okay. Zobaczymy sobie więcej. A, fajnie. Super. Już nie lubię tych drzwi. Taczka? Okej, zobaczymy sobie B. Co to? Nie. B. Co to jest B? O, już proszę bardzo, smokiem ja jeżdżą. Co to jest? Co, co to jest? Pachołki? Okej. Spoko, mamy pachołki jakby. A po co one są? Ale kluby będą miały teraz super. Ło. I C. Co to? Ło! A, mega! Mega! Czworobok. Czworobok. Ło, jaki koń. Czworobok. Okej, mamy czworobok. Jest git. No to... O, o, jest konik. Aha, bo myślałam, że to jest ta <laughs> figurka. Dobra, nieważne. E, aha, a, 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 a. Tu jest coś, tu jest coś. A nie, nie, nie mam klubu, nie należę do klubu. Dobra, Liper, zawijamy stąd i jedziemy do drugiej, że tak powiem, komory. Zobaczyć, co tutaj jest. Ło! <gasps> Ładne! Już rozwaliłam. Ładne! Aha. Koń weź się trochę, bo... Ładne! Podoba mi się. Ciekawe, jak tutaj teraz wyścigi działają. W sensie, czy to są te same ustawienia przeszkód? Ło, jak się wybił. No, to są chyba te same ustawienia przeszkód. Tu jest niższe, tu jest krzyżaczek. A no to chyba tak, tylko że teraz to inaczej w ogóle <laughs> wygląda całkowicie. Ale mega. Mega.
A tutaj jest coś, coś ten, tu są trybuny, tak? Tam jest co, jakieś takie śmieszne. Ej, no mi się podoba. Nie wiem jak wam. Mi się podoba, naprawdę. Naprawdę. To jest no, no świetne. Może trochę wygląda sztucznie, ale, ale jest okej. Dobra, mam ochotę jeszcze coś sprawdzić. E, jak ta ujeżdżalnia wygląda sobie z... Uuu, przyczepka. Z góry. Mam ochotę to zobaczyć po prostu. Gdzieś tam się liper pałęta. Yy, też chciałam to na szybko nagrać, żeby po prostu, żebyście mieli to jak najszybciej. Bo jak ja to nagrywam, to jest w sumie szesnasta. No i no. Hmm. Aha, trochę źle pojechałam. Ale, ale chciałam zobaczyć to, więc, więc, więc no. Wow, pry, pry, koniu. A, liper. <laughs> Zjechał dalej. Okej, tak wygląda ujeżdżalnia. Ja już nie pamiętam w sumie, jak się wskakiwało na dach. Ale było coś takiego, było można. Wskakiwało się na dach, tylko ja nie pamiętam jak za bardzo. Ło, ło. A chyba z tych kamieni. No idź, proszę, no. Nie, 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 nie. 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 No idź, proszę. Tylko nie na dół, nie w dół, nie w dół, nie w dół. Który kamień najbardziej wystaje? No chyba nie ten. No, ups. Si. Upsi. Jak tu się wjeżdżało na ten dach? Ja nie pamiętam, a ja tam kiedyś wjeżdżałam. A jak tu się... Już ten koń tam nie doleci. Jak to się... To może się od drugiej strony. Ło, co to jest? Co tu jest? Aha, chyba tutaj. Czy tu jest nawet zrobiony ten? A nie, trzeba hopsnąć. Okej, git. Okej, jesteśmy na dachu. Gwiazdka jest chyba gdzieś indziej, gdzieś tam. Okej. Wow.
Jesteśmy na dachu ujeżdżalni. Dobra, da się. Nie, nie zepsuli nam. Okej, da się. <laughs> Przy okazji macie poradnik, jak wyjść na ujeżdżalnię. Ocenimy też dach. No, taki trochę pognieciony. Ale no, graficznie chyba jest okej. Chyba jest okej. A jesteśmy na daszku. Ło! Padłam. <laughs> A proszę bardzo, już jadą. Jadą ujeżdżeniowo. Jadą już. O, butelka. Butelka, butelka, butelka. Zgubiłam lipera. Tak trochę. A, jednak nie. Mhm. Butelka, butelka, butelka. Tu, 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 tu. Mam butelki. Dziwna ta przyczepa, jakaś taka szara. Mm. Dobra, w sumie to chyba nie mam wam nic więcej do powiedzenia, więc yy, mi się podobało, mam nadzieję, że wam też. Trzymajcie się i cześć!